Witajcie. Mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia sześć, pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku, czyli pierwszy dzień szkoły, uroczyste rozpoczęcia nauki w waszych szkołach najprawdopodobniej upłynęły w jakimś dziwnym, mrocznym reżimie sanitarnym, który jest niezbędny. Jestem pełen obaw, a także pełen nadziei, gdy patrzę na cały ten rok szkolny. Nie widzę tak naprawdę zbyt wiele, nie odpowiadam na pytania, a jak to będzie, a będziemy uczyli się zdalnie, a długo będziemy chodzili do szkoły. To jest kwestia otwarta i nikt, żadna wróżka nie jest w stanie nam odpowiedzieć na to pytanie, jak długo będziemy pracowali w, spo-, w sposób normalny, stacjonarny z waszymi nauczycielami, e, będziecie się spotykali albo moi uczniowie ze mną. Nikt tego nie wie tak naprawdę. Tak? Tak, w każdym razie życzę nam wszystkim zdrowia na ten, na ten dwa tysiące dwudziesty i dwudziesty pierwszy rok szkolny. Dzisiaj spotykamy się, pochylamy się nad tekstem dosyć nietypowym. Jest to chyba najkrótsza oprócz Bogurodzicy wypowiedź literacka, która znajduje się w podstawie programowej i którą omówić trzeba. Bogurodzica wiadomo, no to jest tekst fundamentalny dla polskiej literatury, natomiast tekst, który dzisiaj będziemy sobie poznawali, Hymn do miłości ojczyzny Ignacego Krasickiego, jest już nieco bardziej problematyczny. Wcześniej tekst ten znajdował się w podstawie programowej szkół gimnazjalnych, teraz żywcem wzięto go do szkoły ponadpodstawowej, więc rozumiem, że chyba nie było zbyt wielkiego namysłu u ludzi, którzy tę podstawę programową konstruowali. Wybaczcie moje złośliwości, ale bardzo często będę wyzłośliwiał się na taki, a nie inny dobór lektur szkolnych. Czasami faktycznie w tych antycznych, muzealnych, starodawnych, archaicznych tekstach można znaleźć coś, co nawet mnie zadziwi i na co wcześniej nie zwróciłem uwagi, ale zdaję sobie sprawę z tego, że dla młodych ludzi dekodowanie, bo tak chyba należy nazwać proces czytania tego typu wierszy, tego typu tekstów, dekodowanie albo rozszyfrowywanie znaczeń nie ma zbyt wielkiego, no, nie jest czynnością na tyle wartościową, żeby cieszyć się z tego, co się zrozumie, kiedy się dany tekst zdekoduje. Tak samo może być w przypadku Hymnu do miłości ojczyzny Ignacego Krasickiego. Jest to po pierwsze dobry przykład tak zwanej literatury, przepraszam, liryki patriotycznej, bo jeżeli lirykę możemy sobie podzielić na ileś różnych rodzajów ze względu na tematykę, która jest podnoszona, albo ze względu na sposób wypowiedzi podmiotu lirycznego, tak, albo w ogóle ukształtowania monologu, lirycznego, to w tym przypadku w hymnie do miłości ojczyzny mamy w stu procentach lirykę patriotyczną. Hymn ten został, został napisany w dosyć specyficznym momencie historycznym, ponieważ powstał on po doświadczeniach tak zwanej Konfederacji Barskiej, na historii się dowiecie, o co chodzi, i po pierwszym rozbiorze Polski. Zapoczątkował on, jak też można tak chyba zaryzykować, lirykę czasów niewoli. Ignacy Krasicki już chyba przeczuł, że nie będzie można tylko i wyłącznie przy pomocy tych bardzo szlachetnych ideałów oświeceniowych obronić ojczyznę, że trzeba będzie w jakiś sposób podjąć trud walki zbrojnej. I być może hymn do miłości, hymn do miłości ojczyzny jest pewnego rodzaju zapowiedzią, zapowiedzią romantycznej liryki patriotycznej. Też chyba gdzieś tam można taką tezę postawić. Wiersz jest apostrofą do ojczyzny, czyli w, o, czyli w wierszu osoba mówiąca wprost wyraża, wprost wyraża się do obiektu swojego komunikatu. Wiersz też składa się z ciągu oksymoronicznych zestawień. Oksymoroniczne, czyli wewnętrznie sprzeczne. Tak? Jak sobie przeczytacie tam te poszczególne pary zestawione ze sobą, to dostrzeżecie ich oksymoroniczność. To jest kolejna bardzo ważna kwestia. No, czyli widzicie, jak na razie mamy kwestie czysto techniczne. Miłość do ojczyzny połączona jest z cierpieniem i ofiarą. No tak, no to jest nowy model, tak? W oświeceniu miłość do ojczyzny połączona jest z nauką, z pracą, z rozumieniem pewnych problemów, które trawią społeczeństwo i w oświeceniu jeszcze wierzono w to, że można przy pomocy edukacji te problemy wyeliminować. Natomiast hymn do miłości ojczyzny już stawia zupełnie inaczej akcenty. Tutaj mamy do czynienia z tym modelem patriotyzmu cierpiącego i patriotyzmu ofiarniczego, a unikanie sytuacji, w których można złożyć swoje życie na ołtarzu ojczyzny, jest dla, dla tego typu patriotyzmu czymś haniebnym, czymś niesławnym, czymś, co człowieka jest w stanie okryć, okryć hańbą na wiele, wiele lat. Tylko uczciwe, przepraszam, tylko poczciwe umysły, jak pisze Krasicki, mogą kochać ojczyznę miłością zdolną do poświęceń. I teraz cytuję: byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Tak? A więc miłość do ojczyzny jest najważniejszą wartością. Tak? Nieważne, czy jesteśmy biedni, czy bogaci, nawet możemy znosić skrajną biedę. Nieważne, że jesteśmy chorzy, ranni, zagraża nam coś.
naszemu bezpośredniemu biologicznemu istnieniu. To jest nieistotne. Miłość do ojczyzny jest wartością, która będzie w stanie pocieszyć każdego, kto stracił dla ojczyzny wolność, zdrowie, majątek i tak dalej, i tak dalej. Tak? To jest bardzo prosty tekst, tutaj nie ma żadnych tajemnic. To jest hymn, więc jeszcze jednak tylko kwestia do poruszenia. Hymn to utwór, o, utwór poetycki o bardzo podniosłym nastroju, napisany po to, żeby sławić jakąś wielką ideę. Najczęściej związany jest z, z ideami krążącymi wokół patriotyzmu lub wokół religii. Tak? Mieliśmy przecież hymn o miłości świętego Pawła, tutaj mamy przepiękny utwór o tym najszlachetniejszym z uczuć, ale tutaj mamy do czynienia z hymnem o miłości ojczyzny, z hymnem do miłości ojczyzny, czyli z utworem, który promuje bardzo radykalną wersję patriotyzmu. I hymn do miłości ojczyzny jest krótkim utworem poetyckim, to na pewno, podejmuje tematykę narodową, patriotyczną, jest napisany w podniosłym tonie i wychwala ojczyznę jako najwyższe dobro, tak? Najwyższe dobro człowieka, dla którego warto się poświęcić, oddać życie, nie mówiąc, nie mówiąc już o takim banale jak na przykład e, więzienie, czyli strata wolności, strata majątku, wygnanie i tak dalej, i tak dalej. Jak potem uważnie będziecie czytali teksty romantyczne, to zobaczycie, że nasi romantycy chyba chcąc nie chcąc wzięli sobie do serca ten właśnie e, dla mnie nieco niepokojący wymiar patriotyzmu. Ale ja jestem z ducha pozytywistą, więc nic dziwnego, że mnie to tak średnio porywa. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Bądźcie zdrowi.